Pigmentacja estetyczna, makijaż permanentny brwi.
Co zrobić, żeby brwi były gęściejsze, uwydatnione, regularne?
No myślę, że u Pani zaczniemy od tej metody cieniowania. Najpierw pokażę kredką, jak to będzie wyglądać. Myślę, że musi makijaż u Pani wyglądać bardzo delikatnie, tak żeby to no, nie było tego efektu przerysowania. Więc myślę, że zaczniemy od leciutkiego cienia. Przy drugim spotkaniu możemy y, połączyć to z metodą włoskową.
Czy kolor też się ich zmieni, czy on...
Kolorek będziemy dobierać najbardziej zbliżony do Pani brwi, tak żeby on wyglądał jak najbardziej naturalnie.
Odpowiedni kształt brwi potrafi dodać twarzy wiele uroku, jednak idealny kształt i układ brwi to rzadkość.
Od razu po zabiegu efekt będzie dużo mocniejszy. Po pięciu dniach wyłuszcza się część barwnika razem z naskórkiem, mniej więcej w czterdziestu procentach.
Często brwi rosną nieregularnie, a ich stałe regulowanie sprawia nieraz wiele kłopotu. Farbowanie brwi natomiast daje krótkotrwały efekt. Ponadto często w łuku brwiowym zdarzają się przerwy, na których włoski przestały odrastać. W takich przypadkach makijaż permanentny Conture Make-up jest po prostu niezastąpiony. Na początku brwi obrysowuje się przy użyciu kredki. Po uzgodnieniu obrysu i dobraniu ostatecznego kształtu, do skóry wprowadza się pigment za pomocą urządzenia Long Time Liner. Dzięki precyzyjnemu pigmentowaniu tą uznaną na świecie metodą uzyskujemy nadzwyczaj naturalny efekt utrzymujący się długi czas.
Bardzo mi się podoba. Obawiałam się tego zabiegu i jak będzie to współgrało z moją twarzą, ale jest pięknie.
Zapraszamy! Sharley Instytut Zdrowia i Urody Medical Spa.